Suomi, Finlandia, rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty. Paweł się urodził. Hej, z tej strony Szyszka. Pięknym akcentem rozpoczynamy pierwszy odcinek z serii My Summer Car. Ta gra polega po prostu na tym, że sobie żyjemy w latach dziewięćdziesiątych w Suomi, w Finlandii, jak to było pokazane przed chwilą. My sobie teraz w naszym domku na stole mamy zgrz-, y, pełną skrzynkę piwerka, paróweczki oraz, y, płytę C D. A do czego ona służy? Przekonacie się później. Najpierw zróbmy obchód, o, obchód po naszym panem. Czekajcie. Nie bądź leniwy. Napraw auto swojego ojca. Y, niebieski van twojego wujka może użyty. Nie pij alkoholu. Y, wrócimy, kiedy nam się znudzi. Twoi, twoi kochani, mama i tata. To jest nasz pokój. Mały, bo mały, ale może wystarczać. Jako tako małe studio. Tutaj mamy naszą mapę naszego kochanego, naszej kochanej okolicy. Jak pewnie widzicie, większość, większe to Prejawi. Nasz salon. Tutaj mamy kochany kibelek, gdzie możemy sobie zapisać grę. A tutaj mamy pokój rodziców. A co to? Prowadź ostrożnie.
To jest. O! Mamy tutaj alkohol. Kasa. O! Radar Buster. Domyślam się, do czego to, ale już wam powiem. Czasami w tej grze występują policjanci. Mierzący po prostu prędkość oraz stężenie alkoholu we krwi. Mamy tutaj dyskietkę z grą. Pewnie do komputera, tutaj telewizor, kominek, telefon, bo tutaj musimy odbierać zlecenia. Na razie nikt do nas nie dzwoni. Tutaj mamy taki składzik. Tutaj mamy pralkę. Tutaj mamy łazienkę, prysznic, której po prostu nie umiem korzystać. A tutaj mamy piękny taras. Parasolką, krzesełkiem. Dobra, teraz sobie wyjdźmy przed dom. Jak widzicie, tutaj mamy licznik kilowatogodzin. Po prostu nie marnowali za dużo prądu, bo przychodzą tutaj rachun- rachunki za prąd. A to jest zakochana Satsuma, czyli nasze auto do złożenia. Jako taka ciekawostka, to auto naprawdę pod nazwą, a konkretnie pod nazwą Datsun model sto A. Albo Toyota, albo Toyota, ale nie pamiętam nazwy. Tutaj mamy nasz kochany garaż i tu się pojawia problem. Gdzie tu do jasnej, ciasnej są nasze koła? Przepraszam, ale się trochę zdenerwowałem, bo jak mamy tym czymś wjechać do garażu, skoro kół nie mamy? A to ponieważ koła musimy sobie kupić sami, z tego co ja odkryłem. Tutaj mamy van naszego wujka, a tutaj mamy naszą motorynkę. E S, majonez. Dobra, nie ma. Damy sobie tutaj no, prawie we wszystkich wozach są autom ten manualne skrzynie biegów, więc dla początkującego gracza to może być pewien problem, ale co tam. Pas. Najpierw musimy hamulec. Musimy odpalić silnik.
No i pewnie słyszycie, to jest diesel, więc pewnie będzie przyspieszał po japońsku. Jaka to się to bują? Dobra, tak więc jedziemy sobie do Prejawi, do naszego kochanego Teimo, żeby zrobić zakupy. Ta część pewnie będzie ciekawa i pewnie... Ponieważ się skupiam, kurde, już pierwszy wypadek. Ale silnik nie jest... Nie? Ja trochę nie mam podzielnej uwagi. Będę się skupiał teraz, żeby się nie rozbić. A więc y, zrobię małą pauzę i się widzimy już w miasteczku. Pięknie już rozbita szyba. Już powoli dojeżdżamy do naszego miasteczka. Yy, pamiętajcie jednak, że jak skręcacie w prawo na główną, to drugi zjazd będzie już Prejawi. Czy jakoś tak. O, ktoś stoi przed tym sklepem. Może być. Plus ręczny. Przywitajmy, przywitajmy się z naszymi jegomościami. Widać, że lubią popylać tymi tymi.
Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevina täällä? Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tän romunsa kanssa tänne riehumaan?
Painu vittuun, saatana.
Ei vittu, me ei vittu jo.
Poniszczmy im.
Tuppa tänne näyttää tota vittu sormesta, niin vittu mä syötän sen sulle.
Niszczymy, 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 niszczymy.
Tuo sentään näkee kylille. Kosolasta kuulunut mitään sen jälkeen, kun
Nie, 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 nie. Nie wierzcie mi. To najlepiej się, najlepiej się wbić. <laughs> Co? Jego wjechał i to mają być przyjaciele, ja pier- <laughs> A pitro. <laughs> To oni znów kombinują. <laughs> Znowu w jego wjechał. Nie, ja pierdolę. O matko. Szkoda, żeby tego nie, ale aż się, aż się cały czerwony zrobiłem od tego śmiechu, kurde.
Mene vittuun.
<laughs> Jeszcze nie, chyba.
Kah, no ehtoon möllykkä tää sinullekin.
Cześć, Tejmo. Mleczko sobie kupujemy. Co by tu jeszcze? Tego nie mogę. Kawa.
Mit, mittenhän tuo on tuo hyttystökötti olevina, kun se, se, se väitti, että se pitäisi pitää ne ötökät loitolla.
Nie, chyba możemy sobie już na początek
Se, mutta se tuntuu, että heti kun se pölypilvi laantuu, niin saman tien on ötökät paikalla.
spraye. No, na razie, Tejmo.
No, no niin, tattista tämänkertaisesta.
Trzeba sprawdzić, jak bardzo wgnietli mojego wana. To znaczy wana mojego... No, nie aż tak bardzo. Gorzej. Ale tamci dwaj to są naprawdę wariaci. Kto ich w ogóle wychował? Tak więc yy, wracamy do naszego domku. O, o. O, jeszcze się, jeszcze się wbije w autobus. <laughs> I zginął pewnie. Coś ty zrobił.
Haista vittu.
Coś ty, coś ty zrobił kierowca. E, no właśnie. A tamci idioci co znowu wyprawiają? Dobra. Olać tych idiotów. Jeszcze drzwi nie zamknąłem, ale dobra. Widzimy się, jak dojadę do domu.
Kurde, bagiety! Się zatrzym- Muszę się zatrzymać do kontroli, ale już pierwszego dnia? No cóż, musimy zatrzymać. No już, już, chwila, wysiadam. Ciekawe, czy coś dostanę. Chyba w porządku, dobra. W porządku wszystko. Ale bagiety już od razu pierwszego dnia? Bez sensu. Już prawie jesteśmy pod naszym domkiem, jeszcze tylko jeden zakręt został i jesteśmy w domu, tylko się nie rozwal przy okazji. No i jesteśmy pod domem i chyba na ten zakręt gdzieś. O, tutaj chyba będzie ok. Dobra, tak jest. Plus. Ręczny zaciągnąć. Gasić silnik. A ja bez pasów jechałem. Nie, nigdy bez pasów. A tak więc otwieraj się, ty wało. O, chamie, ty. Mleczko sobie. Kosza. Do kosza sobie elegancko wrzucę. <laughs> Tak się... Jesz jeszcze jedno mleczko. Jemy. Oj, nie trafiłem. A jeszcze jedno mleczko na zachętę. Gul, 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 gul. Gul, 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 gul. No i od razu trafiłem. Uj. To co? No to co? Malujemy nasze.
Tak, to było M. I przemalowujemy naszą Satsumę, bo taki rdzawy gówniany nie za bardzo się nadaje. No maluj się. Nie chcę się pomalować. A to pech. Trudno, na razie to zostawimy tutaj. Nie tak. O, o tak. Czekamy. No i co? No to chyba by było na tyle. Chyba nikt do nas nie dzwonił, co? Chyba nie. Pięknym akcentem zakończymy. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie, cześć.